Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową aktualizację. Taka w sumie mała aktualizacja związana z nową kolekcją, ale w tej kolekcji są bardzo fajne nowe rzeczy, więc w sumie wam to pokażę. A jak jesteście nowi, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Okej, więc na samym początku wchodzimy sobie w pocztę, zobaczyć, jaka to jest kolekcja. I kolekcja nazywa się Space Stitch. No i zobaczmy, co tutaj w niej jest. Więc tutaj jest ta kolekcja. No i jak widzicie, od razu jest ta brama właśnie z grawitacją. Bardzo ładne tło. Tutaj czarna dziura. Ona tak po prostu was przyciąga i was po prostu może zabić. W sumie sobie to wszystko kupimy. No i sprawdzimy sobie to na świecie. No to ogólnie tęczowy laser kosztuje 50 diamencików, więc ja sobie go właśnie kupiłem. Tęczowa wieżyczka 75. Ogólnie to już było, ale ja tego właśnie nie kupiłem. Dopiero teraz to kupuję. Promień tęczy kosztuje 50, to też chyba było. Tylko nowe to jest właśnie czarna dziura, no i właśnie brama grawitacji. No i sobie zobaczymy właśnie, jak to wygląda. Ten odcinek właśnie będzie taki krótki, a jak chcecie, żeby był dzisiaj właśnie drugi odcinek związany właśnie z takim mega bugiem, to musi być pod tym odcinkiem 2,5 tysiąca łapek. No i dzisiaj się pojawi kolejny odcinek. No i właśnie ogólnie jeszcze do stworzenia jest możliwość stworzenia zielonej bramy. Jest to rzecz limitowana. Teraz wam się właśnie wyświetli dowód, bo ja już sobie stworzyłem. Pokażę wam, że właśnie mam tą zieloną bramę. Wy też ją możecie stworzyć, właśnie się przed chwilą na ekranie pokazało to, że można ją stworzyć. I można też kilka innych rzeczy stworzyć. Teraz się wam właśnie też na ekranie to pojawi, że można to stworzyć. No i właśnie dajmy sobie dodatki do światów. No i patrzcie, zielona brama, a zielony klucz. No i po prostu jest to limitowane, więc możecie tworzyć. Tam wam pokazało chyba, że trzeba jakoś tych 50 coś tam adamantytu. Nie wiem, jak się to nazywa, już wam pokazuję, o co mi chodzi. Chodzi mi o to adamantytowe paliwo, więc musicie mieć tego 50, żeby to stworzyć. No i tam właśnie kilka innych rzeczy. Ale ja sobie teraz wejdę na jakiś czat i zobaczymy sobie właśnie, jak to wygląda. Zobaczyłem, że właśnie jutro też się kończą te misje od Ziggy, więc może być też coś nowego, więc może będzie jakiś odcinek z kolejnej aktualizacji. Ale dobra, no i teraz na przykład brama grawitacji, co? Jest 5 aż tej grawitacji, ej, to fajne. Ja myślałem, że to jest tylko jedna brama, a tu dają, ej, to jest naprawdę fajne. W końcu dodali w sumie grawitację. Zgaduję, że jak jest ta brama i jest ta grawitacja, to za niedługo się pojawią jakieś nowe bugi. No bo zawsze jak dodają coś takiego, wiecie, taką jakąś nowość, to jest od razu dużo bugów, więc wydaje mi się, że za niedługo pewnie będzie jakiś bug. Tutaj jest ta czarna dziura. O, też jest ich aż 5 i zaraz wam pokażę, jak to w sumie działa. Kto był w świecie VIP, to wie, o co chodzi z tym. No i zobaczmy jeszcze, co w sumie dodali. No to w sumie chyba tyle z tego.
Więc sobie to możemy zapisać i wam pokażę nowości. Więc sobie właśnie lecimy, no i zobaczmy, jak to w sumie wygląda. Mówię, ten odcinek będzie taki krótki, jeszcze wam coś zaraz powiem. No i nowości, no i sobie właśnie wbijamy w sumie na otwartą, wbijamy na czat, no i patrzcie. No i przeszedłem przez właśnie tą bramę, no i mam grawitację, ona jest tam przez chyba jakiś okres, chyba zaraz mi zniknie, więc no. No i właśnie ogólnie patrzcie, jest to ta czarna dziura, no i patrzcie, ona tak przyciąga, wiecie, jak magnes działa. Działa to jak magnes, no i patrzcie, dotkniecie tej czarnej dziury, no i giniecie. No a tutaj jest właśnie ta grawitacja, no i w sumie to jest tyle z tej nowej kolekcji. Nagrałem to w sumie, bo może ktoś jest na przykład na wakacjach czy coś, no i może o tym nie wie, więc no wam tak szybko to pokazałem. No i ogólnie jest teraz taka akcja, że zbieram 100 tysięcy uśmiechów na BSP. Aktualnie zbieram je około 10 dni, tydzień, coś tak mniej więcej. No i uzbierałem ich 8786. No i zbieram 100 tysięcy, pewnie mi się uda za jakieś pół roku, więc możecie mi dawać, żeby przyspieszyć właśnie ten czas. No i wtedy bym w sumie nagrał z tego odcinek, pewnie by mi wbił jeden level cały, albo nawet może dwa. W sumie nie wiem, ile by to dało. Na razie to dało 7 milionów, więc tak to wygląda. Ogólnie mógłbym coś zrobić takiego, że kto da mi najwięcej uśmiechów, to coś dostanie. No ale nie da się zrobić tego tak jak na MSP, więc no nie wiem, jakbym to musiał zrobić, chyba się po prostu tak nie da. Więc po prostu jak wam się taki krótki, w sumie taki informacyjny odcinek spodobał, to zostawcie tą łapkę w górę, subika na kanale, no i pamiętajcie, 2,5 tysiąca łapek, no i pojawia się dzisiaj kolejny odcinek. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!